Witam serdecznie, Adam z Kaszub. Sezon trwa, no ale pogoda się zmieniła. No niestety. osiemdziesiąt na godzinę gdzieś wiatr wieje, deszcz ze śniegiem, temperatura plus pięć, może, może pięć. No ale sezon trwa, co zrobić? Przyjechałem skontrolować, czy wszystko w porządku, bo rodzinki lekkie, ule są lekkie i czy czasem nie poprzewracało. No i właśnie. Te różnice klimatyczne w naszym kraju. Na Kaszubach też, blisko morza, tutaj ta pogoda bardzo zmienna jest. Marzył mi się miód z wierzby, a tutaj półtorej tygodnia dobrej pogody i koniec. I ochłodzenie, zimno, trochę pyłku co nanosiły. No i zobaczymy, co będzie dalej. Co zrobić? Sezon trwa. Jutro może jak się rozjaśni, zobaczymy, jak będzie pogoda, to sprawdzę, jak tam z pokarmem. Ewentualnie podkarmiamy i czekamy na lepszą pogodę. Pozdrawiam serdecznie, Adam z Kaszub.